Witajcie, z tej strony Krwawic, ze mną jest...
Randall.
Edward.
Myztical.
I dzisiaj zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek. Tym razem trochę w dzień. Mam nadzieję, że serwery nie padną.
A w dzień.
Skończyliśmy niestety nie z naszej winy.
Tak.
W dzień, no w dzień. Widziałeś dzień.
No, zaraz się skończy.
Się ściemnia ogólnie. Plan mamy taki, że tutaj sobie oplądrujemy to na trochę mniejszym serwerze.
Znowu.
To co znajdziemy, no to znajdziemy i przelogowujemy się na serwer Tak.
Oplądrujemy, tak? Dobra. Biegnę, kurwa, będę pierwszy!
I na 100-slotowy serwer się przelogowywujemy i tam ile się utrzymamy, to się utrzymamy, no. Będziemy po
Tak, dzisiaj
Zobaczymy, czy
prostu walczyć.
Będę
damy radę.
typowy odcinek fragowy będzie.
pierwszy. Będę pierwszy.
Pierwszy zginiesz.
I podejrzewam, że się panowie rozstawimy, nie będziemy w kupce biegać, tylko się rozstawimy na tej bazie na...
We dwóch, po dwóch, po dwóch.
Po dwóch. Dziwnie cicho jest. Komu wiatrak chodzi?
Kogoś? Widzicie kogoś?
Nie.
Nie. Nie widzę was.
Nope. Czekaj, lornetkę może jakąś bym... A, nie mam lornetki, ale żal.
Same zombie. Lornetki nie masz? Czekaj, sprawdzę, czy mam dodatkową lornetki. Mam jedną lornetkę dodatkową. Masz tutaj lornetkę też?
Daj. Thank you.
Mamy nadzieję, że chociaż nie mamy nic, także nas nawet, kurde, butelka wody nas teraz satysfakcjonuje.
Znaczy się, jesteśmy uzbrojeni, ale nie jesteśmy najedzeni i napici.
Dokładnie. I nie mamy bandaży, nic w ogóle, także...
Coś by się przydało do żarcia.
To tutaj będzie... Przydałoby się, żebyśmy wszystko zebrali, wszystko, wszystko, po prostu każdy gram jedzenia.
Teraz to właśnie bardziej, że jedzenie może, niż jakieś bronie.
To tam Randall widzę. Tak, niż broń. Zresztą ja mam broń, dużo ja mam broni, więc...
Mi ten starczy karabin.
Ja mam jedno 86 naboi, także mi starczy ogólnie, może i...
Ja mam tak, M4, dwie M16, Mossberga, magazynek bębenkowy, dwa stanagi po 30 i coś jeszcze.
Bym chyba wziął od ciebie jeden stanek po 30, wiesz? Bo ja mam tylko 86 naboi tutaj i nic więcej.
Tak? A ty masz bębenek, tak?
Mam bębenek założony, nie? Ale jakby mi się skończył.
Ale to jakby ci się skończył, to mów, to ci podrzucę magazynek.
To było dziwne.
Coś znajdziemy teraz, nie?
A, idzie zbugowany zombie.
Patrzcie, nie, on tak trochę buguje, dobra. Dziwnie, dziwnie.
Ej, ej, tam widziałem światło. Albo to był taki bug mały. Chyba.
Ej, co wy robicie?
I co wy robicie?
Nie.
Przepraszam, ja, bo się przestraszyłem. Bo mnie zaszedł z tyłu.
No bo tam światło widziałem jakieś i kurde no.
Ej, bo wiecie, no.
Jakby latarką ktoś świecił.
Jak latarką to na pewno nie ma super broni.
Latarka to nie dla nas ten. No to... Niech jeden idzie tutaj, drugi idzie do drugiego hangaru.
Nie no, idziemy po dwóch, nie?
Idzie do was, pobiegniecie wszyscy.
Tu budynek.
Budynek trzeba oplądrować. Randall dół, ja górę idę zobaczyć.
Kurwa, kto strzelał?
Kurwa!
Kto strzelił?
To był kapiszon.
Nie ja.
To był kapiszon.
To był kapiszon.
To był kapiszon.
My nie mamy kapiszonów.
My nie mamy. Ktoś walczy z kapiszonami.
I mamy towarzystwo.
Co to był? O fuck.
Tutaj zginiemy i nie przelogujemy się na ten 100-slotowy.
Co ty, z gościem z kapiszonem wszyscy zginiemy?
Dobrze, to już jest lepiej walczyć, no.
Przynajmniej jak ja zginę, to się wkurwię, także wiesz.
Ty to rzucasz talerzami, jak giniesz.
Czekaj, bo on gdzieś blisko był. On był gdzieś blisko.
Kurwa, musiał mnie dziargnąć ten zombiak.
Dobra, trzeba na środku go znaleźć tego typa, wywabić go.
Czekaj, bo ja się rozglądam, gdzie on jest.
Masz te światło jeszcze rzuć na środku światło.
O, ej, biją.
Nie mam już.
Widziałeś? Uderzył.
Co?
Gość się rozsypał ze snajperką, what the fuck?
Gdzie?
Gadasz?
Na dachu. No, snajperkę widzę, ale jaką taką starą trochę. Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Na jakim dachu?
Patrz, tam gdzie jest ten taki baldachim wojenny.
Tam, gdzie ten zombiak stoi?
A jest.
Tak, to właśnie zajebał, kogoś tam snajperka leży.
Aha, rzeczywiście widzę.
Jest, faktycznie. A, to jest ten!
Musimy tam iść.
To jest Kruger. Dobra, to już nie ma co się podniecać. To jest Kruger, nie, to nie jest karabin snajperski, dajcie spokój.
Wygląda jak snajperski.
To nie, to jest Kruger 22 Rifle. Dziękuję już. Wezmę wasze.
Kurwa, ile to jest zombiaków w ogóle, co to jest?
Ale kampił się na nas gościu, także. No wiem, <laughs> wypadł zombiaka.
Ty, Hemlight Grill wyleciał. Masakra.
Ciekawe, jaki procent był na to.
Tu, ja też miałem Hamlighta przed chwilą. O! Ała!
Kurwa, ile to jest zombiaków, po prostu przegięli z tymi zombiakami, bez kitu.
No ale to jest WarZ teraz, nie?
No, teraz cały czas jest bitwa. Ta, WarZ.
Dobra, ty, bo do mnie idzie... A nie, to do kogoś się tutaj... Panie, bo jeszcze niżej znaleźliście coś w tych budynkach wcześniej?
Przy. Nie. Nie.
Ty, ja bym poszedł do tego typa, bo on może jest nubski, ale on może ma coś do żarcia.
Ja sam bandaże zanalizuję.
Bandaże to są zajebiste. Ty, bo za kimś idzie zombiaku.
Za mną!
Ty jak zwykle musisz brać wszystko, zbierać.
Pomocy!
Chodźcie tutaj mu pomóc.
O kurwa!
Ja cię jebię, kurwa.
Ja cię jebię.
Co tu się dzieje?
Leczę cię!
Ja cię jebię.
O fuck!
Co wy tam robicie? Ja z dachu was supportuję.
Ja cię jebię.
Wy tam zrobicie?
Ja cię jebię, co on zrobił?
Popatrz się!
Kurwa. Ja idę w przeciwną stronę, kurwa, od niego, bo to jest...
<laughs> O fuck, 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 fuck.
Dlaczego ty idziesz na chama i kurwa nie patrzysz się, że zombiaki zbierasz wszystkie?
Ej, to jest Kruger Rifle. A, ale to i tak nigdy nie miałem.
Dobra, opanowałem to. Nie, nie opanowałem tego. Uciekam.
Czy tu da się wskoczyć?
Kurwa, się zlękłem.
Panie Myk, kto to?
To ja byłem, z tego Kruger Rifle strzeliłem.
Kto to? Ja pierdolę! Zajebie cię kiedyś.
Czyli to był ten gościu, który zajebał, po prostu to był ten jeden gościu.
Kurw. Tak, tak, tylko że musiałeś strzelać, wiesz, jak ja się zlękłem?
Ej, a tu jest pistolet jeszcze Kruger.
Kurwa, język sobie prawie nie przygryzłem.
Kruger jeszcze znalazłem pistolet.
Ty znajdź żarcie! Co z tymi zombiakami, Myztical?
Zostały tam, przy hamerze stoją, patrolują. Za kimś biegnie zombie do budynku białego, nie wiem, kto z was tam biegł.
Ja jestem.
Fajny ten Kruger Rifle nawet.
A kto... O nie, te zombie dalej ze mną idą. To jest pedofilia jakaś, panowie. One chcą mnie wyruchać.
Kto tu stoi w budynku? Edwards, nie stój tak.
Uciekam.
Stoję, tylko się leczyłem akurat, bo znalazłem Pankillersa.
Sprawdzał ktoś wieżę?
Nic tutaj nie ma, nic tu nie ma. Czego?
Bez sensu, tu nic nie ma, to jest...
To jest ten exp, który wypada mi z zombiaków. Co ja za ten exp mogę zrobić?
Będzie można mieć te nowe...
Przepraszam bardzo, ja się tak...
O, no kurwa! Byłeś w budynku i nawet nie znalazłeś tego. Broni i do tego jeszcze skrzynki.
Przepraszam bardzo, nie było tam broni, bo tam był tylko młotek i Pankillers.
No to możliwe, że dopiero się odrespiło. Nie polecam iść do hangaru tego pierwszego, bo tam za tymi workami siedzi pełno zombie, więc...
<laughs> Spoko.
No aha.
Weź...
Jest! Ale zajebisty item znalazłem.
Za exp w ogóle...
Jaki?
Hemlight.
Jaki?
Co znalazłeś?
Hemlight.
Hemlight, super. Za exp w ogóle będzie można mieć ten...
Dobra, to chyba...
No. Skille. Sobie do postaci.
Lajki na YouTubie.
Można, wiesz już kiedy to słyszałem?
Będzie można, no bo wiesz, wszystko będzie można w przyszłości. Przyszłość stoi przed nami otworem.
Lajki na YouTubie.
Słyszałem bardzo dawno temu, że będzie można jeździć autami w tej grze.
No.
No, a ja słyszałem, że zostanę prezydentem.
A co robimy teraz, bo tu już...
Czekajcie na mnie, zostawiliście mnie z tyłu.
To masz kolegów, także wiesz.
Nie, ja nie... Chcecie, to ja was przytargam ich.
Zrobimy imprezę? Projekt X, kurwa?
No. Projekt Nora.
Nie skaczcie na samych tych blokadach na samym środku, co? Może byście się gdzieś skryli. Taki mój, że tak powiem.
Po co? Będą hipsterami.
Taktyka? Jaka taktyka tam?
My i taktyka, no daj spokój.
Co ty gadasz? Co ty wiesz o taktyce?
Co ty żeś się najadł? Zupek chińskich.
Raczej jednym słowem...
<laughs> Jajecznicę jadłem.
Przed filmem i...
No nie, tutaj się nie przelogujemy, no chyba
<laughs> No chyba nie.
No to idziemy.
A co Krwawic w końcu zjadłeś?
Mamę.
Co ja zjadłem? <laughs> O kurde.
Kurde.
Zakrztusiłem się.
Możemy się w hangarze, słuchajcie, przelogować.
<laughs> No, tam gdzie są te zombie.
Nie, ten drugi, o tu z tyłu co jest ten hangar.
Nie, bo byśmy szli stąd, to ktoś nas rozjebie, no, słuchajcie.
Dobra, co ja zjadłem? Ja zjadłem dwie kiełbasy.
Tu mamy chujową pozycję na dole. Musimy w jakiejś górze jak już.
O, tu zombie leży.
Ja bym się w krzakach po prostu tutaj gdzieś wziął.
Tam też.
Tu nas nawet nie będzie widzieć już.
Ale na jakiejś górze.
Myślałeś, że nie wiedziałem, że wstaniesz?
Ej, tam jest jeszcze hangar w ogóle, nie? Tak BTW.
No jest.
Dlaczego wy nie idziecie tam, gdzie ja?
Bo ty nie jesteś naszym przywódcą.
Co ty sobie wyobrażasz w ogóle, Edward?
Tak, idźcie do hangaru.
No?
Tam jest chuj zombie.
No może coś jest też cennego, no.
Powalczymy, no.
Zakładam się, Edziu, że tam nic nie będzie cennego.
Tak, jeszcze, a jeden z nich zginie.
Bardzo mądre to było.
<laughs> Tam idziemy, panowie.
<laughs>
Tak, w ogóle wylogujmy się przy tym, nie?
Boże, ile tych hamlajków jest.
To co, bijemy się z nimi? Solówka?
O, wypadła paczka chipsów.
Kurwa moja. To jest chamie, ty.
<laughs> Nie, dobra, masz, trzymaj. Tam leży.
Jaki kurde.
Ten zombie zajadał lejsy.
Ja. I nic mi nawet nie dało, bez kitu.
O, Monej. A ten był w banku. Ten ktoś tu sapie.
To można nas znaleźć.
Leżę, suko. Przestań strzelać.
Kurwa!
Co?
Mać! Ja pierdolę! Jedzą mnie!
Gdzie jesteś?
Kurwa! Tłów mam już tylko.
Tłów. Masz tłów?
Kupa kasy.
Kurwa, to jest ten.
Chuj, wiedziałem, że się nie opłaca w ogóle tu przychodzić. Nic nie ma, ja straciłem pół życia.
Jest jeszcze kontener jeden. Ja właśnie do niego dążę.
Samochody są.
Fuck, spadłem na dół.
A w samochodach gówno nic nie ma.
Ale wstyd. Tu jest ten otwarty, w tym otwartym kiedyś pistolet znalazłem. Widzę, że ktoś tam już biegnie. Randall leci normalnie jak na skrzydłach, biega na górę.
Zombie.
Coś ty...
I biegnie.
Masz, suko. Ha, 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 ha.
Uuu, 25 osób.
Tu się możemy vlogować.
Okej, zaraz mi się sprint skończy.
No to jest dobry, dobry pomysł. Kurwa!
O!
Zjebałem się.
Magazynek pistoletu.
O, i tu jest kampa. Compound normalnie.
Kampa.
A ma ktoś jeszcze jakieś kurwa leczenie?
Pamiętacie, że jak wejdziemy do gry, to i tak będziemy stać, tak czy inaczej, także nie wiemy, gdzie się vlogujemy.
Ja polecam o tu, żebyśmy... Nie, na górze, na kontenerach lepiej.
Możemy a nie możemy do kontenera tego się wjebać?
Możemy teoretycznie, nikt się nie spodziewa tego, że będziemy tam właśnie, więc...
Testujemy. A tam ekipka Wesołego Filipka.
Nie, jak mnie położysz, to bez różnicy jest, Edward.
Wiem.
Kto tam nie wskoczył? Randall nie wskoczył.
A gdzie mam skoczyć na górę?
No.
Do kontenera, tutaj w tym kontenerze się wylogujemy.
Co ty masz w ręce?
Bo parkura ćwiczy dopiero.
A ma ktoś jakieś, ma ktoś jeszcze, co mam?
A, już tak.
M16 z bębenkiem. Ma ktoś jeszcze ten? Jakieś życie? Bo kurwa tłupam tylko.
Nie, ja nie mam.
Wszystko żeśmy wpierdolili.
To mówił, że te bandaże, znajdywał. Wiecie, bo on teraz skacze. Cicho, patrzcie na niego. Jest! No i jeszcze jeden raz.
No dajesz. <laughs> Kurde. Nie udało.
Randall, weź mnie ulecz.
Ta, czym? Hammerem?
No mówiłeś, że znalazłeś jakieś bandaże.
Ja cię mogę, Edek, uleczyć moją pałką gildową.
Możemy cię dobić, jak chcesz. Humanitarnie.
Dobra, to się wylogowywujemy.
Masz.
Dobra, no wylogowuję się.
O, coś dostałem.
10 seconds.
10 seconds.
10 seconds.
10 seconds.
Co ty?
5 seconds.
5 seconds.
See you soon.
<laughs> Disconnect soon.
No kurde. O dobra, włączyło się.
<laughs> Ja mam cały czas disconnecting soon.
Ja mam loading game data.
Loading game data.
Jestem wounded, kurde.
Kim, dlaczego gra jest na Steamie, a jest logo Origina?
No właśnie, tego nie mogę kurwa zrozumieć.
Tego nie rozumieją najstarsi górale nawet.
Cały czas jest. Nie wiem, o co chodzi.
Aż to jest inna firma jakaś.
Nie, logo Origina normalne jest.
Ja bym polecał 001. 88 osób jest.
Nie, na jedynce zawsze są cheaterzy. Weźmy jakiś duży, ale taki gdzieś randomowy numer.
Randomowy duży numer.
To 13. 33 osoby.
Nie, to mało jest. Drugi, 58.
No drugi, no
Dobra.
A, wy
możemy drugi.
No to ja już na drugi.
taki chcecie. Poczekajcie, czekajcie, bo tu patrzę dalej. Żeby nie było ten. 75, 37 osób.
Randall za późno, my już weszliśmy na dwójkę.
O Boże. Na wszystkich tych pierwszych to jest zawsze cheaterstwo.
Już się na dwójce lubię. Wszędzie jest cheaterstwo, to nie ma reguły.
No właśnie, no, większe prawdopodobieństwo jest na większym serwerze.
No tam prawdopodobieństwo jest wygrania w totka. Też jakieś tam jest.
No.
Albo trzaśnięcie piorunem. Ała.
Razy pod rząd.
To jest, że większe prawdopodobieństwo jest, więcej ludzi umiera od zabicia piorunem niż kurwa wygrywa to dodatka.
Dobra, giniemy auto aima idziemy. Ja jestem pierwszy, ale celowo.
No i headshot. Puf. Dead.
Deadshot.
O!
Kurwa!
O fuck!
Ale się strzelają!
Co wy robicie?
No, na glebę,
Padnij!
Co wy kurwa, fajnie!
na glebę.
Wiesz, jak tam się strzelają?
Że ja zginę zaraz.
Jak tam się strzelają w środku, w tej bazie? Masakra.
Kurwa, dochodzę. O, jestem.
Chodzisz.
Ale słyszałeś tą wiatrówkę, jak szybko strzelała?
Strzałem, ale to była normalnie full auto.
Co tu się kurwa dzieje, powiedzcie mi.
Jest tak ciemno, że nawet połóż się. On the ground, żołnierzu.
Your ground.
A ty zmień tą wiatrówkę, bo ty tylko wiatrówką biegasz.
Kto chodzi?
Cicho.
Chodzi?
No nie chodź.
Kurwa, akurat ciemno chciał być.
To nie my! Ktoś tu przychodzi!
Nie słyszę was.
Nie stój, kurwa!
Ktoś tu idzie.
Randall, stój! Nie chodź, kurwa, bo to słychać, ty...
Chodźcie! Stańcie w miejscu.
Stać w miejscu.
Ktoś tu jest.
Ktoś tu jest?
Ktoś tu chyba jest.
Gdzie, kurwa? Dlaczego tak to ciemno jest, kurwa?
Cicho.
Nie wiem.
To chyba my żeśmy chodzili, czekajcie.
Przecież to było widniej.
<laughs> Było kiedyś.
Tak, to było widniej.
I co, będziemy tak kurwa siedzieć w tym kontenerze, jak kurwa po prostu ludzie do Chin no zaraz nas tutaj zamontują i ich tam wywiozą.
<laughs> Kurwa, ci banda migrantów z Chin, kurwa.
Cicho, cicho, zobaczymy. Poczekajcie.
Tak to
Kto to tak napierdala?
To czołganie.
my. Tania, ale najlepsze jest to, że ty słyszysz, jak się czołgasz, a inni słyszą, jak chodzisz.
Myszka mi padła, kurwa, jebana mać.
<laughs>
Nie mogę ruszać myszką, kurwa!
Ej, teraz już nie ma, tak?
Idzie ktoś, idzie ktoś, idzie ktoś, a nie to zombie.
Gdzie?
<laughs> Przestać chodzić, no kurwa.
Cicho, kurwa, nie chodźcie. Ja pierdolę. Czego tu jest tak ciemno?
Czemu to jest ciemno, żeby było widno?
Daj tam mnie latarkę.
I uwierasz mnie, kurwa. Posuń się.
Pierasz nic.
O kurwa, strzela.
O kurwa, co tu się dzieje?
Będziemy tak stać, jak ludzie do Chin, kurwa.
Będziemy tu tak leżeć?
Ja, co, będziemy tak siedzieć w tym kontenerze?
O kurwa, oni tam mnie zakurwiają tam.
Dobra, chodźmy.
Będziemy tak siedzieć w tym kontenerze?
Ja polecam, panowie, idziemy. Na bój. Dobra. Idziemy.
Oła!
O kurwa! Zginąłem!
O w dupę.
O fuck. Skąd on strzela?
No znowu mnie.
Z dołu? Ała! Ała! Zginąłem!
Tym strzałem facet dostałem.
Co robimy?
Nie wiem.
On jest na dole. Gonią go dwa zombiaki. Może on się Nie. Nie wiem, gdzie on jest.
Gdzie on jest? Weź mi mów, gdzie on jest.
Kurwa, ale żeśmy się nagrali.
No właśnie, nie... To jest problem, bo na dole jest.
Zginąłem!
A, jest na dole, jest na dole, jest na dole.
Ja żyję, ja się wyloguję chyba.
Jest od kontenerów w bok.
Jaka kurwa rzeźnia!
Wylogować się?
Nie no, walcz, kurwa.
Gdzie koleś jest?
Mają bota, no to co ja se poradzę tam?
To jest akurat, to jest, nie wiem, ja nie będę tutaj nikogo znowu oskarżał, że jest niby haki albo coś w tym stylu, ale to jest jakieś dziwne, kurwa, o tyle powiem. Ledwo po prostu wstałem i jedną kulkę dostałem w łeb, rozsypałem się niczym szmata.
No sakra.
Ja tak samo.
Za 5 sekund właśnie się wyloguję już. 3, 2, jest autologowywanie. Dzięki bardzo, to był kolejny odcinek serii WarZ. <laughs> Żeśmy kurwa zginęli jak.
Jaka żenada. Krwawic jeszcze żyje, w sensie Myztical żyje.
No ja już jestem, właśnie wyszedłem, bo automatycznie.
Ja jeszcze widzę tak.
To żeśmy się nagrali.
Było pięknie.
Kurwa mać.
Świetny plan.
Ja jeszcze żyję.
Ryje. No, w sensie ryju.
Nie.
1-0 i out. Nie mam. Dziękuję bardzo.
No, to żeśmy się nagrali.
Nie no.
58 minut.
No ale kurde, to jest niemożliwe, no.
No, survival'a.
Jeden typ czterech wyjebać. Po prostu pierw was z tamtej strony, ja poszedłem czołgając się w drugą stronę. Ja tam nie widziałem nic.
Ja też nie.
Absolutną ciemność.
Nic, daj spokój.
Mam dobry monitor i tak dalej. I nagle z ciemności wyskakuje, ktoś mnie zabija. No po prostu.
Jo, zginąłem.
No.
No.
O, i dziękuję bardzo.
No, to by
Dziękuję bardzo.
<laughs>
było na tyle.
Ale
Świetna seria.
to jest lepsze, bo ja podskoczyłem i w powietrzu główkę dostałem.
Motherfucker.
No, to...
Tak właśnie wyglądają gra z cheaterami. No nie sądzę, żeby ktoś miał takiego skilla, żeby tak po prostu wybijać.
Miał takie szczęście, wątpię.
Tak wygląda teraz gra na WarZ w ogóle, bo WarZ to ostatnio chyba troszeczkę spadło na psy.
Sami cheaterzy już tą grają chyba tylko.
No.
Nie wiem, no są problemy, no oni muszą coś to ogarnąć, bo naprawdę, to się zaczyna wkurwiać.
Także jest... Kiedyś żeśmy grali poza odcinkami, teraz praktycznie ja się ograniczam tylko do grania w odcinkach, bo szczerze mówiąc nie ciągniemy do WarZ.
No, to
Przez to,
No nic.
prawda.
To tym
co się dzieje.
To prawda.
optymistycznym akcentem był bardzo krótki odcinek, dokończenie w zasadzie poprzedniego odcinka.
Tak.
I tyle, no.
Tego, co musiało nastąpić, no przepraszam bardzo.
Może was to zachęci na kolejne odcinki, da wam jakąś tam chętkę, <laughs> że...
My musimy mieć najpierw chętkę, żeby się znowu pozbierać.
Dajcie znać, jakie macie pomysły jeszcze, tak.
Tak.
No ja mam trochę w tym amunicji.
Ja też mam w global dużo.
Generalnie ja czekam na to, że aż pojawią się te serwery w końcu, prywatne, to będziemy mogli coś fabularnego fajnego stworzyć, ale... Tak.
No nic, no. To chyba trzeba się pożegnać.
No, jak się nic nie zmieni, to mam nadzieję, że misję może dodadzą, czy coś w tym stylu, bo teraz to tak jest kicha, bo...
Jest zakładka, jak dasz escape, to już jest zakładka missions, tylko że tam jest pusto.
No, od początku była, od początku gry była, w Alfie już.
Tak?
Edek odkrywa...
No. Odkrywam uroki, tak.
A widzisz już mapę, czy nie widzisz jeszcze mapy?
Ja odkąd mam nowego kompa... Nie, nie widzę jeszcze
Nie.
No.
mapy. Ale to spoko, w styczniu kupię nowy monitor.
<laughs>
Jebnę sobie 30 cali, to wiecie.
Będę widział.
To ci odpadną oczy. Dobra, nie, no to by było na tyle, także ze mną grali.
Randall?
Edward.
I Myztical.
Także to na tyle. Trzymajcie się, cześć!
I seek you out, flay you alive. One more word and you won't survive.